I cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w randomową grę. Eee, co mam na myśli? Klikniemy, so, już wam pokazuję. Klikniemy sobie w kompas. Eee, I tutaj mamy random game, join a random game. I tutaj sobie wybierzemy i, i zagramy w jakąś gierkę. Dlaczego tak robię? Ponieważ nie mam totalnie pomysłu, co mam nagrywać z Minecrafta, więc wybierzemy sobie randomową gierkę. Ale przed wstępem oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo wbijamy dwadzieścia tysięcy subów. Yy, zróbmy challenge dwadzieścia tysięcy subów do końca wakacji i zrobimy sobie jakiegoś e, długiego live'a. Albo po prostu, po prostu wbijmy te dwadzieścia tysięcy i po prostu, bo często się też te specjalnie nie pojawiają, bo zbytnio nie mam czasu, ale no zobaczymy, zobaczymy widzowie, jak to będzie. No i wbijajcie też także na mój drugi kanał. Wiem, że tam nie jestem aktywny od chyba prawie ponad ośmiu miesięcy, ale mam nadzieję, że wkrótce jakiś odcinek się pojawi z Happy Wheelsa. Mam nadzieję, że się, że tak się stanie. No i też wbijcie na mojego TikToka. E, zostawcie tam follow, e, zalajkujcie wszystkie moje filmy i bo też mam konto na TikToku i, i też tam czasami się pojawiają jakieś e, fajne filmiki. Dobra, to tyle co ode mnie. Już bez zbędnego przedłużania wskakujemy tutaj w random game. Oby to było jakaś e, dobra, fajna gierka. Mam nadzieję, że nie Bed Wars, e, bo to już dużo było. Wool Wars, Sheep Wars, Sky Wars, Murder Mystery mo mo może być spoko. Ale też mam nadzieję, że nie dobierz takiej gry, co nie będę w ogóle wiedział, o co kaman. Dobra. Raz, dwa, trzy, klikamy. Jesteśmy w T N T Run, dobra. Eee, to w sumie dobra. Dobra opcja, bo umiem w T N T Runa grać. No to mi się bardzo podoba. Okej. Tylko po-, musimy poczekać trochę za graczami. Wiecie co? Ja sobie zastopuję nagranie i się widzimy, jak arenka będzie się rozpoczynała. Dobra, widzowie, za trzy sekundy, za jedną sekundę już rozpoczynamy. Eee, eee, o kurde, już niestety na sam początek spadłem. No ale to nie koniec świata oczywiście, bo tutaj mamy jeszcze dużo przestrzeni. Eee, czy to jest taka mała mapa, czy mi się wydaje? Mam nadzieję, że mi się wydaje. Nie, jednak serio jest taka mała. Yy, no to ciężko będzie, wydaje mi się. Mam nadzieję, że nie odpadniemy jako pierwsi. Ale na razie się utrzymujemy, to jest yy, bardzo... Kurde, nie! O, ale spadłem.
Niestety, o kurde, o kurde, nie, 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 no nie cofaj mi bloków, kurde, nie. No i spadliśmy, jak teraz spadniemy dalej, no to widzicie, co tam jest, no to niestety umrzemy. Ale nie będziemy ostatni, no bo graczy było y, dziewiętnaście, a już pozostało dziewięciu, no to bardzo mało, niestety zajmujemy ósme miejsce. Eee, no ciężko, ciężko. Ale ze względu na to, że tak mało przestrzeni jest, no bo zobaczcie, tutaj, tutaj, tutaj tylko, tutaj tylko, no to, a, a y, miało się jeszcze zmieścić dwudziestu czterech graczy, no ale nie dołączyli wszyscy. No to trudno. I teraz się zastanawiam, czy kliknąć ten random game znowu, czy gramy dalej w T N T Runa. No jak random game na, nam tak wybrało, no to gramy dalej, słuchajcie. Zagramy sobie w normal, normalnego e, T N T Runa. Proszę bardzo, nie w żaden T N T tak, tylko po prostu T N T Run i... i git. I kurde, znowu musimy poczekać za graczami, więc znowu zastopujemy nagranie i poczekamy za tymi graczami. Dobrze, za pięć sekund y, i runda się zaczyna. Y, bardzo krótko to trwało, myślałem, że więcej, ale jakoś się udało. Jakimś cudem. Dobra. Yy, o dziwo tylko dwunastu graczy było potrzebne, no na niektórych tych yy, arenach to potrzeba aż dwudziestu czterech, jak wspomniałem wcześniej. Yy, I kurde, no coś małe mapki są, nie wiem, czy coś pozmieniali albo co, bo widzicie, ile tutaj jest. Na razie nikt jeszcze nie odpadł, dobra, tam jeszcze jest ląd, to dobrze. <laughs> Ląd. No, tak logicznie powiedziałem, kurde, i tutaj już niestety, jak zginiemy, to odpadniemy. Czyli ładnie podskakujemy. Pójdziemy sobie tu, tu, tu. Kurde, nie, nie. No Jezu, no zakosił mi drogę. Co za śmietnik. No niestety, widzowie, przegrywamy. Ale kurde, czemu takie małe mapki są? No nie wiem. Nie wiem, widzowie. I znowu pewnie jakaś mała mapka. Ładnie skonstruowana, ale no nie wiem. Dobra, tutaj nie muszę zatrzymywać, bo już się zaraz zaczyna. Proszę bardzo, biegniemy se tu. Proszę nie biegnąć za mną. Double jump, co to jest? Kliknę w to. No i kurde, spadłem. Ja i moje szczęście, jakiś chłop już jest na dole. No nie! Kurde. Ta, i tam już nie ma nic? Nie ma. Kurde, ale, ale szyb, szybko poszło. Ale jeszcze nie odpadliśmy. Co to jest? Personal Splash Potion of Speed. Nie wiem, łyknę to. Na ile to sekund? Nie wiem. Może na kilka minut? A nie, raczej nie.
Poczekamy po prostu, aż efekt przestanie działać i tyle. O kurde, tutaj mi ktoś e, zeskoczył na ryj, ale wszystko dobrze się skończyło i kurde, no. Niestety spadliśmy. Naprawdę nie wiem, co jest grane, że takie małe mapki są. Bo, bo wcześniej pamiętam, no były duże, spo, spore były. Wystarczające, a teraz jakoś... No nie wiem. O, też będzie taka mała, czy nie? Taka będzie tylko? No nie wiem. Za dwie sekundy się okaże. Jednak. Dobra. No musimy przetrwać. No już spadliśmy. O dobra, tutaj już jest więcej przestrzeni. To można se na luzie. Wypijemy se y, potkę na speeda. Sk skak skoczymy se tu. Potion of slow. Czy po co mi slow? Nie wiem. Może to jakoś lepiej działa. Nie wiem. Musiałbym przetestować. Oj, oj, oj. Dobra. Sobie ładnie skaczemy. I kurde, już spadliśmy. Dobra, wykorzystajmy to dobrze. Tutaj mamy dużo piasku. Możemy sobie po środku polatać. Widzicie, ile tutaj było jeszcze przestrzeni, a ja kurde spadłem w głupi sposób. Cyk, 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 cyk. O kurde, myślałem, że spadnę, ale na szczęście tak się nie stało. Oj, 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 oj. No niestety, dobra. Spadliśmy. Zagramy sobie jeszcze jedną, ostatnią, wydaje mi się. Dosyć taki króciutki odcineczek, ale przynajmniej będzie czas, żeby nagrać coś może na drugi kanał, kto wie. E, właśnie tego Happy Wheelsa, no bo nie wiem, co innego nagrać. Na razie Happy Wheelsa będę nagrywał, zaś później może coś innego się myśli, no bo ja mam też dużo gier, to na spokojnie. No to teraz się trzeba skupić na skakaniu. Opa, opa, opa. O, jakoś daliśmy radę. Dobra, tutaj parkour, parkour się kłania. Niestety, oj, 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 oj. Trzeba się utrzymać. Cyk. Mam nadzieję, że ktoś mi nie wleci i nie skasuje mi drogi, bo jeżeli taki scenariusz się odbędzie, no to niestety, niestety odpadniemy. Oj, tutaj się kończy. Oj, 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 kurde, dobra. No niestety, widzowie. Dobra, i lecimy na lobby, tam się pożegnamy.
Pójdziemy se z dala od cywilizacji. Pójdziemy se, nie wiem, tutaj. O. O, może se tutaj pójdziemy. O, jak ładnie. Dobra. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Jak mówiłem, wbijamy dwadzieścia tysięcy subów. Eee, wbijcie pod tym odcinkiem cztery łapki w górę. Pojawi się więcej takich odcineczków e, z losowania sobie, z, e, jaką grę zagramy na, na Hypixelu oczywiście. I napiszcie w komentarzach e, fajny film, a przypnę wam serce. No i wbijajcie na drugi kanał, no i konto na TikToku. Te konto na TikToku znajdziecie w, u mnie w zak- zakładce, a nie, zakładki informacje usunęli. No po prostu klikniecie sobie, żeby poszukać informacji o mnie i tam na dole będzie link do mojego konta na TikToku i wtedy e, no możecie mnie zafollowować. Dobra. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnych odcineczkach. Cześć. Kurwa.